Bardzo dziękuję za obecność do tej pory, za naszą świetną wspólną trzech samorządów, samorządu powiatowego, gminnego i miejskiego. To dla mnie bardzo ważny dzień. Szanowni Państwo, witam serdecznie wszystkich zgromadzonych, przedstawicieli władz duchownych, samorządowych, służb mundurowych, dyrektorek jednostek, wszystkich mieszkańców, którzy chcieli dziś w sposób szczególny uczcić Narodowe Święto Konstytucji trzeciego maja. Dzisiejszy dzień jest jednym z tych dni w roku, który skłania do refleksji nad znaczeniem takich słów jak wolność i odpowiedzialność. Przede wszystkim w kontekście polskiego państwa i narodu. Jak co roku oddajemy hołd bohaterom walczącym w imię naszej tożsamości, wolności i przyszłości ojczyzny. Konstytucja trzeciego maja jest jednym z symboli naszej niepodległości oraz ważnym elementem pamięci zbiorowej. Dokładnie dwieście trzydzieści trzy lata temu Sejm Czteroletni uchwalił ustawę, która gruntownie zreformowała państwo. Na przekór tragicznemu położeniu, w jakim znajdowała się Rzeczpospolita u schyłku osiemnastego wieku, wierzono, że ten zbiorowy wysiłek może doprowadzić do odrodzenia państwa i dać impuls dla kolejnych pokoleń Polaków dążących do niepodległości. Ojcowie Konstytucji, którymi byli między innymi Hugo Kołłątaj, Stanisław August Poniatowski, Stanisław Małachowski czy Julian Ursyn Niemcewicz, czerpali z idei głoszonych przez myślicieli polskiego oświecenia. Ustawa zasadnicza z trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku była pierwszą w Europie i drugą na świecie nowoczesną, spisaną konstytucją. Spotkała się z uznaniem wielu państw i przywódców zagranicznych i została entuzjastycznie przyjęta przez nasze społeczeństwo. Niosła nadzieję na przemiany, a przede wszystkim była zwiastunem naprawy państwa i ocalenia suwerenności Rzeczpospolitej. Znosiła godzące bezpieczeństwo państwa liberum veto i wolną elekcję. Majowa konstytucja gruntownie zmieniła ustrój Rzeczypospolitej, dając podwaliny pod przemiany ustrojowe, które mogły ocalić polską państwowość i suwerenność. Sukces reformatorów myślących kategoriami dobra wspólnego przywracał wiarę w ocalenie, mądrość narodu, budził ducha patriotyzmu, ofiary i narodowej dumy.
I chociaż po czternastu miesiącach obowiązywania Konstytucja została obalona przez Konfederację Targowicką i zbrojną interwencję Rosji, a Rzeczpospolita na ponad dwadzieścia lat zniknęła z map Europy i świata, ustawa ta była i jest dla nas wzorem myślenia o odpowiedzialności za państwo i o troski o dobro wspólne. Dobro, którego w obecnych czasach nam potrzeba i które powinniśmy pielęgnować. Niezależnie od politycznych podziałów, dzielących nas różnic, powinniśmy szukać drogi do zrozumienia, jak wielką wartością dla wszystkich pokoleń Polaków była i jest wolna i niepodległa ojczyzna. Jak mówią słowa Konstytucji trzeciego maja, postępujmy tak, aby na błogosławieństwo, na wdzięczność współczesnych i przyszłych pokoleń zasłużyć. Oddajmy dziś hołd wszystkim, których niezłomna walka pozwoliła na przetrwanie lat niewoli i odzyskanie niepodległości. Szanowni Państwo, życzę, aby święto trzeciego maja przyniosło wszystkim radość z bycia Polakiem. Niech majowa jutrzenka zagości w naszych sercach. Niech przyniesie wszystkim pokój, radość i optymizm. A powiewające biało-czerwone flagi niech będą powodem do dumy. Zapraszam.